O, jeden i drugi. Wyszłam sobie z pieskami teraz na spacer. Um, pogoda dzisiaj znowu jest średnia. Ja nie wiem, co się dzieje z tym latem. Stresujące jest nagrywanie przy ludziach ogólnie. Przetestujemy matchę, jakąś taką znalazłam, chociaż nie ma zwykłej bez smaku, ale myślę, że może być okej. Hi guys, witam się z wami w kolejnym vlogu, kolejnym letnim, letnim vlogu. Pogody znowu nie ma. Już się chyba przyzwyczaiłam do tego vibe'u jesieniarskiego. Anyway. E, widzieliście już mniej więcej, jak wyglądał mój poranek. Teraz w końcu mogę usiąść przed kamerą i normalnie do Was pomówić. Dzisiaj znowu udało mi się wstać o piątej. Tak, wiem, to brzmi absurdalnie. Niektórzy chodzą spać o takiej godzinie i ja o takiej godzinie wstałam dzisiaj. Ale naprawdę dobrze się czuję, jak tak wstaję, więc mam nadzieję, że będę to praktykować częściej. Szłam sobie rano na spacer, zjadłam sobie śniadanko, taki wiecie, luźny, spokojny poranek. Potem pojechałyśmy jeszcze na zakupy, jakieś takie spożywcze, coś tam kupić i potrzebowałam pojechać do Rossmanna, e, kupić parę rzeczy, także zrobię Wam haul zakupowy, co kupiłam. Dwa zeszyty. Stwierdziłam, że powoli zacznę kolekcjonować sobie rzeczy back to school. Czy ja potrzebuję tego dużo? Nie. Idę teraz do czwartej liceum, do maturalnej klasy, więc y, nie wiem, czy mi się przydadzą, ale kupiłam w razie W. Takie mega ładne. Glamour i jeden taki. Myślę, że ładne. I z Rossmannowej części zakupów, y, po te rzeczy głównie pojechałam dzisiaj, y, to kupiłam sobie olejek do demakijażu. Chciałam przetestować coś nowego, bo póki co używałam płynu micelarnego z Garniera, ale on mi powodował to, że zaczęły mi wyskakiwać taka jakby kaszka na czole, no nie? Więc chciałam spróbować coś nowego i znalazłam Taki olejek. Przetestuję, nie wiem, nigdy nie używałam czegoś takiego do demakijażu, także dam Wam znać, jak mi się sprawdza. Dalej mamy dezodorant, wiadomo, standardowo. Kupiłam jeszcze, bo ostatnio mi się skończył mój żel do mycia twarzy i przez parę dni byłam bez żelu. Dlatego kupiłam sobie też coś nowego takiego. Widziałam to na TikToku i bardzo mi się spodobało. Widziałam bardzo dużo um, opinii dobrych na temat tego żelu, dlatego też przetestujemy. Kupiłam jeszcze konturówkę do ust, moją ulubioną zresztą. E, widziałam na TikToku dużo razy, pytaliście się mnie, jaki to jest kolor, jaka to jest w ogóle konturówka, także jest to Wibo Milion Dollar, kolorek um, osiem. I powiem Wam, to jest jedyna konturówka, której kolor mi naprawdę siedzi. Tak, serio. Testowałam parę różnych, ale albo były za różowe, albo jakieś takie za ciemne, a ta to jest w ogóle super i jest bardzo wydajna. Ostatnią rzeczą z takich rossmannowych rzeczy, w sumie z moich zakupów dzisiejszych, to jest odżywka do rzęs Long for Lashes. Guys, biegnijcie po tą odżywkę do Rossmanna, póki jest teraz na promocji. Eee, naprawdę działa. Jeżeli macie problem z rzęsami, jeżeli chcielibyście mieć dłuższe rzęsy, to serdecznie polecam. Używam ją od dwóch, trzech lat i naprawdę jest spoko. Co prawda jak się ją odstawi, jak już się skończy ją używać, no to rzęsy wracają do pierwotnego stanu, ale efekt jest serio widoczny. Byłyśmy też dzisiaj w sklepie zielarskim, gdzie kupiłam sobie dwie rzeczy. Kupiłam sobie chlorellę i kupiłam sobie suplement taki na włosy i na skórę. Moje włosy ostatnio bardzo często mi wypadają, bardzo dużo ich wypada, więc stwierdziłam, że to jest ten moment, żeby w końcu się tym zająć. Także będę sobie testować i dam Wam znać ewentualnie, czy działa, czy nie działa. Zapomniałam Wam pokazać, ale kupiłam sobie też dzisiaj buldaka. Co prawda chciałam tego różowego, ale niestety nie było, także mamy tego. I zaraz zrobimy test. Zrobiłam tego buldaka mm, i robimy teraz taste test. Chociaż obawiam się, że mogłam dodać troszkę za dużo tego sosu spicy. Ja raczej nie przepadam za takimi bardzo spicy rzeczami, więc mam nadzieję, że będę w stanie to zjeść. Fajnie to wygląda i bardzo ładnie pachnie. Troszkę już to wystygło, bo nie chciałam mieć takiego bardzo gorącego. O Jezu. Ale jest spicy, ale jest bardzo dobre.
Hejka kochani, witam się z Wami po krótkiej przerwie. Troszkę się tutaj do Was nie odzywałam, ale już wracam. E, umyłam sobie przed chwilą włosy, teraz e, jestem w trakcie robienia make-upu, bo idziemy dzisiaj z rodzicami na grilla do naszych znajomych. Pokażę Wam w ogóle mój statyw, na czym wy stoicie teraz. To jest Wasze miejsce aktualnie. Mm, trzymacie się, więc to mi akurat wyszło. Dzisiaj stwierdziłam, że w większości postaram się użyć kosmetyków, których nie używam jakby na co dzień. Wiecie, o co chodzi, że one tutaj są, ale nie są do mojego codziennego makijażu, jak na przykład bronzer suchy, bronzer w kremie. Nie używam ich na co dzień, bo mam mój w sticku z N Y X-a. Ale chciałam, chciałam coś nowego, więc użyłam tych i są naprawdę fajne. Mam tutaj jeszcze jedną taką torebkę z Sephory, w której są rzeczy, które kupiłam już sobie na zapas, albo jakieś takie nowe, których jeszcze nie używałam. I chciałabym dzisiaj przetestować um, rozświetlacz z Too Faced. On jest w ogóle taki przepiękny. Nie miałam okazji go jeszcze przetestować. Uh, Okej. Tak on wygląda. Jest dosyć ciemny, ale ja teraz jestem opalona, więc myślę, że będzie fajnie wyglądał. Zaraz sprawdzimy. Zrobiłam Wam swatcha na ręce i tak on wygląda. Do opalanej skóry myślę, że będzie bardzo ładny. Damy go sobie troszkę na nosek i na policzki. Całkiem ładny. Jakby nie patrzeć, teraz jest jego sezon, bo w zimie raczej go nie będę używać, bo jest po prostu za ciemny. Dałam sobie go troszkę, chociaż nie chciałam przesadzić, bo jest mocny i jest złoty. Ale jest spoko w sumie. Zgubiłam kredkę do... Kredkę. Strugawkę do kredek. Nie wiem, gdzie jest, a potrzebuję nastrugać białą kredkę. Znalazłam. Powiem Wam, że podoba mi się, jak dzisiaj mój make-up wyszedł. Serio. Taki clean, mega clean.
Wyprostowałam włosy. Lilusia jeszcze robi rzęsy.
Tak.
Um, nie wiem jeszcze, co ubiorę, bo nie wiem, czy będziemy siedzieć w środku, czy na zewnątrz, więc zaraz będziemy musiały coś poszukać. I co? Super jest vibe. Powiedziałam przed chwilą Lilusie, że dawno nie miałam tak prostych włosów. Serio, dawno nie prostowałam włosów.
Jakie mam czarne pod oczami. Nad oczami.
On top wleję jeszcze olejek na końcówki.
O jest.
Żeby jeszcze odbić włosy od nasady, to puder wlatuje na właśnie skórę głowy. Guys, widzieliście kiedyś taki tusz? Niby normalny, ale z taką szczoteczką?
My favorite.
Ja jestem w szoku. Dobra, guys, my zaraz lecimy. Muszę jeszcze tylko po drodze wysłać paczkę do paczkomatu, bo już troszkę u mnie zalega, nie ukrywam.
Stało się?
Ocena pizzy.
Co?
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, bardzo dobra.
Też.
Mamy, słuchajcie, z rodzicami jedną taką sprawdzoną pizzernię, w której pizza jest po prostu przepyszna. I od nas jedzie się tam około godzinę, także no kawałek trzeba pojechać, ale stwierdziliśmy, że dzisiaj jedziemy, bo wiecie, wolny dzień, e, niedziela, także na obiad sobie pojedziemy na pizzę. Wchodzimy sobie do tej pizzerni, słuchajcie, i nagle zabierają prąd. O co chodzi? My tacy w szoku stoimy, co my mamy robić? Przyjechaliśmy taki kawał drogi, jakby co mamy wracać? Ale się okazało, że normalnie zajęliśmy stolik na początku. Każdy sobie wybrał, jaką tam chciał pizzę zjeść. I podchodzi do nas pan kelner i mówi, słuchajcie, Że przez to, że nie ma prądu, to możemy zjeść albo zupę, albo makaron. Chcieliśmy szybko improwizować i znaleźliśmy inną pizzernię. Przyjechaliśmy właśnie tam do tej pizzerni. Pani nam mówi, że wszystkie stoliki są full, że nie ma miejsca, że musimy poczekać albo um, kiedy indziej przyjechać, bo, bo wszystkie miejsca są po prostu zajęte. Ale się okazało, na szczęście, że możemy ewentualnie zjeść na zewnątrz. Co prawda dzisiaj pogoda jest straszna, w sensie co chwilę pada, siedemnaście stopni jest bodajże, także no nie jest za przyjemnie, ale stwierdziliśmy, że przyjechaliśmy taki kawał, że wolimy zjeść cokolwiek, chociażby na zewnątrz, niż wracać znowu taki kawał do domu. Także zamówiliśmy sobie pizzę na zewnątrz, pani nam jeszcze przyniosła kocyki, także było mega miło, powiem Wam. I pizza swoją drogą była przepyszna, serio, bardzo dobra. Powiem Wam, że czuję się dzisiaj dziwnie zmęczona, tak. Jest w ogóle bardzo zimno. Ja sobie siedzę w bluzie, zamknięte mam okno i dalej mi jest tak zimno, że masakra. Myślę, że zrobimy może jakiś sobie cozy taki, wiecie, wieczór, jakiś film, herbatka, coś takiego.